Cześć, dzisiaj pokażę Ci, jak w prosty sposób zmienić nazwę, w tym przypadku strony na Facebooku, albo tak zwanego adresu U R L naszej strony, czy to fanpage'a. Dobra, ale jak możemy to zrobić? Początkowo wchodzimy, moi drodzy, w ten domek na górze ekranu, e, także przechodzimy do strony głównej. Gdy wejdziemy na stronę główną, po lewej stronie przełączamy się na zakładkę strony, potem logujemy się na naszą stronę. No i dobra, gdy jesteśmy na naszej stronie, to po lewej stronie mamy opcję edytuj informacje o stronie. Zanim w to jeszcze wejdziemy, to zobaczcie aktualnie, jaki mamy adres U R L. Jest to w tym przypadku jak pobrać myślnik poradnik i tam mamy jakiś szereg cyferek. No i na to będziemy chcieli aktualnie wpłynąć. Więc wchodzimy w zakładkę edytuj informacje o stronie. No i w miejscu aktualnie nazwa użytkownika, po kliknięciu, jak widzicie, mamy komunikat, że przy, przy, No i, no i w miejscu nazwa użytkownika po kliknięciu, jak widzicie, mamy komunikat, że przy użyciu unikatowej nazwy użytkownika można łatwiej wyszukać Twoją stronę. Strony z unikatowymi nazwami użytkownika mogą także tworzyć niestandardowe, niestandardowe adresy U R L, ułatwiające szybkie odwiedzanie stron i wysyłanie wiadomości. No to dobra, wpiszmy sobie w tym przypadku jakąś skróconą wersję. Niech to powiedzmy będzie jak pobrać poradnik, licząc na to, że nie będzie tym razem, moi drodzy, tego szeregu cyferek, który mieliśmy prędzej. Zobaczymy, czy w tym przypadku to przejdzie. Nie, ta nazwa użytkownika jest niedostępna, zawiera ona znaki, które nie są dozwolone, czyli zakładam, że chodziło o myślnik, więc zrobimy wersję podobną, ale tym razem bez myślniku. No i bez znaków polskich, powiedzmy dla przykładu. Zobaczymy, to przejdzie. Nie, nadal nie przeszło, czyli prawdopodobnie trzeba mieć tak, jak pobrać poradnik. Nie może być żadnej przerwy aktualnie pomiędzy e, danymi słowami. No i taka nazwa aktualnie przechodzi. Dobra, spróbujemy sobie to zapisać. Zjeżdżamy na sam dół e, i tutaj gdzieś powinniśmy mieć opcję zapisz, tak mi się przynajmniej wydaje. No i dobra, moi drodzy, po samej nazwie nie trzeba było nawet nic zapisywać. Ta nazwa automatycznie się zapisała i jak aktualnie zobaczycie na mój adres U R L, on się zmienił, nie ma tych niepotrzebnych cyferek, jest po prostu jasny i przejrzysty. I to byłoby tyle, jeśli chodzi o temat. No i to byłoby w sumie tyle, jeśli chodzi o ten materiał. Jeśli chcesz więcej takich przydatnych filmów, łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. A jeśli planujesz założyć konto w banku albo ktoś z swojej rodziny, to aktualnie w mBanku jest promocja i dla każdego nowego konta na start otrzymuje się sto złotych. A cały film z instrukcją jest w opisie tego filmu. Ja natomiast się z tobą żegnam, życzę Ci miłego dnia. Cześć!